Witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Humor mi cały czas dopisuje, przepraszam Was. E, ostatnio z moim kumplem spotkaliśmy się przy soczku pomarańczowym i złapała nas głupawka. W związku z tym zaczęliśmy, zaczęliśmy się fajnie bawić i zaczęliśmy sobie przekręcać na język polski nazwiska zawodników. Więc wymyśliliśmy sobie, że mamy na przykład Leona Mesickiego, Mateusza Humelskiego, Krystiana Ronaldowskiego na przykład i tak dalej, i tak dalej. Franciszka Ben- Beckenbauerskiego. Sorry, ta głupawka mi nie mija. O, tutaj na przykład może być Sławomir Nasrikowski i tak dalej, i tak dalej. Chcę wam zaproponować fajną zabawę. Eee, ciekawe, jakbyśmy zmienili na przykład Jaja Touré. <laughs> Jarosław Turewicz. <laughs> Dobra, nieważne. E, słuchajcie, chciałbym wam zaproponować e, fajną zabawę. Chciałbym, żebyście... Patrzcie, Larsonowski. E, żebyście w komentarzach pod tym filmem e, próbowali spolszczyć jakieś fajne nazwiska, to znaczy ciekawe nazwiska zawodników e, z kart Panini. Piotr Czechowicz. I, i wypisywali swoje, swoje fajne, zabawne propozycje. Naprawdę można się nieźle e, uśmiać. Czes, Czesław <laughs> Fabrykasiewicz. No. E, później jakoś sobie poczytam i jeżeli coś mi się jakoś specjalnie spodoba, e, prześlę autorowi najciekawszych, najbardziej zabawnych, bo to w zasadzie o to chodzi, e, propozycji. No nie wiem, może pięć saszetek. No akurat cztery mi się chwyciły, ale wyślę pięć saszetek T-Mobile Ekstraklasa. Także pamiętajcie, spolszczamy nazwiska zawodników. Tutaj akurat nie będzie problemu, bo to jest Łukasz Podolski. Ale na przykład tego gościa <laughs> nawet nie próbuję. No dobra, to bawimy się. Czekam na wasze propozycje. Naprawdę będzie śmiesznie. Pozdrawiam was, szalony kolekcjoner. Cześć!